Witaj. Powiem Ci, jak zainstalować Mouse Toggle dla Amazon Firestick. Najpierw musisz pobrać aplikację Downloader. Jeśli masz już go zainstalowanego, możesz pominąć ten krok. W przeciwnym razie przejdź do wyszukiwania na karcie Firestick i wpisz Downloader. Po znalezieniu kliknij, aby go zainstalować. Po zainstalowaniu Downloadera czas go skonfigurować. Przejdź do ustawień, następnie My Fire TV i otwórz opcje programistyczne. Przejdź do informacji, wybierz Firestick i kliknij 7 razy środkowy przycisk na pilocie. Zobaczysz wiadomość potwierdzającą, że jesteś teraz programistą. Wróć, a w końcu zobaczysz opcję programisty. Otwórz je, włącz debugowanie ADB i włącz opcję instalowania nieznanych aplikacji dla downloadera. Otwórz downloader i wprowadź kod. Spowoduje to przejście do strony internetowej, z której możesz pobrać program Mouse Toggle. Przewiń w dół, aż zobaczysz przycisk Przełącz mysz dla Fire TV. Kliknij na niego i zainstaluj. Po zakończeniu instalacji usuń plik instalacyjny, aby zaoszczędzić miejsce. Teraz skonfigurujmy przełączanie myszy. Musisz zezwolić na debugowanie USB i upewnić się, że usługa myszy jest włączona. Dla wygody zalecam włączenie automatycznego uruchamiania przy uruchamianiu urządzenia. Aby aktywować funkcję przełączania myszy, kliknij dwukrotnie przycisk odtwarzania pauzy na pilocie. Dzięki za oglądanie.